Leszczynianie byli na pokładzie samolotu, który w drodze z Wysp Kanaryjskich do Warszawy awaryjnie lądował w Pradze. Przeżyliśmy chwilę strachu, ale przede wszystkim sporo uciążliwości w związku z przedłużającymi się procedurami na czeskim lotnisku, opisuje Krzysztof Peciak. Samolot był zmuszony lądować w Pradze, ponieważ jeden z pasażerów, sześćdziesięcioośmioletni Polak, oświadczył załodze, że na pokładzie maszyny jest bomba. Po sprawdzeniu okazało się, że żadnego ładunku wybuchowego w samolocie nie ma. Mężczyzna rzeczywiście zachowywał się dość dziwnie, był niespokojny, zaczepiał stewardesy, opisuje Krzysztof Peciak.
Pilot zakomunikował, że mamy drobną usterkę w samolocie i będziemy lądowali awaryjnie w Pradze, ale nic nie zagraża bezpieczeństwu lotu. Taki tekścik pewnie standardowy jakiś. Widziałem, jak stewardesa poprosiła dwóch z pasażerów, takich solidnych chłopaków, bo on stał cały czas przy kabinie pilotów. Tych dwóch panów go tam wzięło siłą, posadziło na, na, na pierwsze siedzenie. No i wylądowaliśmy w tej Pradze, dość długo ten samolot krążył, w takie, zajechał w takie ustronne miejsce. No i tam już później wkroczyli czescy antyterroryści, machach z bronią wymierzoną też w nas między innymi. Zabrali go oczywiście, no i ten, ten proces taki bardzo dokładnej kontroli wszystkich pasażerów, począwszy od psów, poprzez taką kontrolę osobistą, no nie rozbierano tam nas do naga, prawda, ale ta kontrola trwa bardzo długo, bo było jedno stanowisko, sto sześćdziesiąt osób, to trwało trzy i pół godziny. Myśmy mieli to szczęście, że byliśmy z dziećmi i nas załatwiono w pierwszej kolejności. Ale ci, którzy stali tam na samym końcu, stali trzy i pół godziny w zimnie. Dosłownie w zimnie. To była temperatura ujemna. Nie wiem, czy to można było zorganizować inaczej, czy nie. Wylądowaliśmy o ósmej wieczorem. Ciepła herbata dotarła dopiero do nas grubo po północy.
Bardziej to było uciążliwe niż yy, straszne dla was, tak? Czy, czy rzeczywiście był taki moment, że się przestraszyliście, że coś...
To znaczy, bo moment te, takiego no, strachu, no człowiek się nie znajduje w takiej sytuacji codziennie, prawda, że ktoś mierzy do nas z karabinów. Na, dwo-, na dworze byliśmy otoczeni przez grupę antyterrorystów, oczywiście w pełni wyposażoną w broń i tak dalej. Taka sytuacja jest, no, <laughs> no, no, no nieprzyjemna na pewno.
Radio Elka, lokalne radio.